Cześć, ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a to jest relacja 18. półmaratonu warszawskiego. Zapraszam. Andrzeju, jak ci na imię? W tym roku zdążymy na bieg na piątkę, niestety nie zdążymy na start tego biegu, ale będziemy szli naprzeciw biegaczy, także zdążymy pokibicować. Jesteśmy w Warszawie, centrum stolicy i idziemy w stronę PGE Narodowego, żeby kibicować na półmaratonie warszawskim. Idziemy w stronę startu biegu na piątkę, podczas którego to kilka tysięcy ludzi ruszy na trasę 5-kilometrową. A półtora godziny później wystartuje półmaraton, na którym to 15 tysięcy ludzi przebiegnie ulicami Warszawy, żeby zakończyć metą pod Stadionem Narodowym. Cały naród buduje swoją stolicę. Cały naród blokuje biegowo stolicę. Pod palmą, której to mamy już tylko 1,8 do tego, żeby dotrzeć do startu. I ten moment, kiedy możesz iść w centrum stolicy środkiem ulicy. <laughs> Tam w oddali start, do którego zmierzamy. Wygląda na to, że bez problemu zdążymy, bo meta już jest jakieś 700-800 metrów od nas. No może trochę mniej. A mamy 10 minut do startu na piątkę, biegu na piątkę. A ja idę znowu cały czas środkiem ulicy. Podjęliśmy decyzję, że jednak zostajemy na pierwszym kilometrze i tutaj będziemy dopingować ludzi, którzy biegną na 5 kilometrów. I dopiero wtedy pójdziemy sobie spokojnie pod stadion. Zobaczcie ten tłum. Tyle ludzi biegowych. Ich jest tak dużo, że normalnie nie wiem, czy mi taśmy starczy. Brawo, brawo!
A ty jeśli biegłeś bieg na piątkę, to tutaj właśnie subskrybować powinieneś kanał, bo pewnie tu jesteś.
Tutaj.
W tym tłumie. O, policjantki. Policjantków nie nagrywamy, bo policjantki się patrzą na mnie. A teraz zmykamy pod Stadion Narodowy zobaczyć do strefy biegacza, do miasteczka biegowego. No i już oczekujemy na start półmaratonu. Tam jest koniec biegu. Tam biegną, tam, tam, tam i tędy wracają. No muszę wam powiedzieć, że tak blisko Stadionu Narodowego to Andrzej jeszcze nie był. I tylko dzięki temu, że mogę nagrywać relacje z 18. półmaratonu warszawskiego, mogę się tutaj pojawić tak blisko. Idziemy w tamtę stronę, żeby dotrzeć do miejsca, gdzie jest meta, no i do miejsca, gdzie jest miasteczko biegowe. I wtedy wrócimy sobie spokojnie na start, na rozgrzewkę. Mamy tyle czasu, że zdążymy. Zbliżamy się do miasteczka biegowego. Idziemy zobaczyć, czy spotkamy kogoś znajomego. I znowu Andrzej nie czuje, że rymuje, ale muszę się na chwilę wyciszyć, bo muzyka znowu gra, nie? I nie wiadomo, czy mi nie zablokują przez to filmu. Także jak kogoś ciekawego spotkamy znajomego, to się meldujemy, a jak nie, to widzimy się na starcie. Tu się dzieje teraz. Tam meta, tam wbiegają na metę wszyscy z piątki, a my ciśniemy sobie tutaj, żeby zobaczyć na miasteczko, zobaczyć, co tutaj jest.
Dzień dobry, witamy. Niektórzy już ładnie się z nami witają, kiedy wbiegają na linię mety. Swoją drogą absolutnie chciałbym wszystkich tutaj pozdrowić i powitać, którzy przebiegają.
No ale nie wiem, czy mnie słychać w ogóle.
Znaczenia. Najważniejsze jest to, że po prostu jesteście tu razem z nami i kończycie ten bieg.
O, on nas nagrywa. To znaczy, że trzeba mu dać jeść, słuchajcie, chyba tak mi się wydaje.
To idę.
Tak. <laughs> Chodźcie, chodźcie.
Swoje imię, to wtedy Polska
To może wygląda na chaos, ale to wcale chaosem nie jest. To po prostu wszystko się kumuluje razem. Biegacze idący na start półmaratonu, biegacze wbiegający z piątki, korzystający z toalet, korzystający z żarełka, korzystający z depozytów. Dlatego to tak wygląda chaotycznie. Ale wcale tak chaotycznie to nie jest.
Zamotałam jeszcze. Tak, w ogóle
W oddali Stadion Narodowy. A my tutaj się kręcimy trochę, żeby spotkać znajomych i będziemy zmierzać pomału na start. No dobra, czas zmierzać na start. Ze wszystkimi, którzy idą tam za mną i przede mną, zmierzam na start. Głośno dopingować jak coś, nie? I no, że znowu gardło będzie mnie boleli. Przetrę wam oczko. Stadion Narodowy zostanie w oddali, bo za chwilę startuje 18. Siema. 18 półmaraton warszawski, czas start.
Powodzenia, powodzenia, brawo! Ruszają! Jedziesz, Andrew! Wystartowali wszyscy. Pół godziny trwał start. Tu jeszcze tacy słabsi biegacze, wolniejsi staruszkowie i akcje charytatywne biegną na samym końcu. A my teraz biegniemy, a raczej idziemy na metro, żeby podjechać sobie na któryś kilometr trasy, podopingować. Także ciśniemy na metro, widzimy się z metra i na miejscu na punkcie kibica. Prawdopodobnie koło 10, 9 kilometra gdzieś tam dotrzemy chyba. Bo dalej później byłoby za daleko, żeby później wrócić z powrotem na start. Także lecimy. No i jesteśmy, proszę Państwa, Plac Wilsona. Idziemy kibicować dalej. Idziemy na strefę Nederlandę, coś tam. <laughs> I tam pokibicujemy chwilę i spadamy już na metę. No ale najpierw idziemy pokibicować.
Nieco ponad 12 km.
I biegnie nasza husaria czasem 2:10. Ręce w górę i udało wam się, to wszystko za 13 km. Daj z siebie 1,5%. Moi drodzy, mam nadzieję, że dajecie z siebie naprawdę co najwyżej.
Siemano. Super. Powodzenia. Pisz do mnie jak coś. Dobra, lecimy dalej, teraz już zmierzamy w stronę stadionu, żeby dotrzeć do mety i już na mecie będziemy kibicować. Mamy nadzieję, że sobie poradzimy z metrem. Chyba tak. Czekaj, bilety muszę wyciągnąć, nie? I robimy przesiadkę na drugie metro. Pierwszy raz będę się przesiadał z metra na metro w Warszawie. Zawsze podróżowałem tylko jedną linią metra, a dzisiaj będzie taka niespodzianka, że można przejechać drugą linią. Może nie będzie tak źle i nawet sobie poradzimy. Takim to jeszcze metrem nie jechałem, znaczy schodami do metra. Denerwować się trochę? Dobra, mam nadzieję, że dojedziemy tam, gdzie trzeba. Na pewno. Bo na Bródno musimy, tak?
Tak, czyli tam.
Tak. Czyli tam, gdzie zmierza bardzo dużo ludzi. Także jedziemy, nie poddajemy się i pędzimy na metę kibicować biegaczom, którzy docierają już tam. Pierwsi to już dawno na mecie, ponieważ jest godzina 36. Na trasie już są godzinę 36. Nie było tak źle, aczkolwiek nie działał mi bilet. Nie chciał mnie wpuścić do metra z powrotem. Kupiliśmy 75-minutowe, a po, nie wiem, 30 czy tam 40 minutach bilet przestał mi działać. Takie dziwne rzeczy.
Godzina 45 minut 5.
O, to wyprzedziliśmy dużo, o godzinę złapaliśmy.
Dawaj Bartuś, Bartuś, końcóweczka! Bartuś, dajesz! Dajesz, końcówka! Dajesz!
Jest siła!
Brawo, brawo, pięknie! Brawo, brawo, brawo!
Niektórzy normalnie jakby w ogóle nie biegali dzisiaj. Pogoda sprzyja, super.
Pięknie, brawo, brawo!
Godzina 45.
Brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo, brawo! Pięknie, brawo! Dawaj, dawaj, truchtaj, kawałeczek, końcówka, brawo! Brawo, trzymaj! Brawo, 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 brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo! Pięknie, brawo, brawo, brawo!
Siła!
Ewka, brawo! Pięknie, trzymaj!
Brawo, brawo, już do mety!
Brawo, brawo! Końcóweczka, trzymaj, brawo!
Niedługo meta! Brawo, brawo!
Pięknie, brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo!
Chwila, tylko chwila!
Brawo, brawo!
Brawo, brawo, motyle!
Brawo, brawo, brawo!
Cześć!
Kawałeczek!
Yeah, siła!
Pięknie, Brawo!
Brawo!
Macie moc, brawo! Brawo, brawo, brawo!
Brawo!
Brawo, brawo!
Brawo, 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 brawo!
Brawo, brawo, pięknie!
Brawo! Brawo! Brawo!
Kawałek!
Chwila!
Brawo, brawo, brawo!
Brawo, brawo, już koniec prawie!
Taka! Brawo, brawo! Brawo! Pięknie!
No dobra, to teraz trzeba już zmykać na metę. Pod stadion. Znowu pokibicowaliśmy trochę, zobaczyliście przebitek fantastycznych biegaczy. A teraz idziemy już na metę zobaczyć. Cześć! Cześć! Siema! Idziemy w stronę stadionu. I Andrzej nawet nie wiedział, że jest tak rozpoznawalny. Aż dziwne uczucie. Idziemy w stronę mety, może jeszcze kogoś złapiemy. Godzina 55 już nas tutaj dogoniła, więc niebawem będą te osoby, które już złapaliśmy na rondzie Wilsona. Więc teraz już się osoby będą powtarzały. O, zobaczcie ile! 15 tysięcy ludzi!
Uważaj.
15 tysięcy ludzi zablokowało Warszawę! I dobrze, niech blokują.
Czyli te ramiona ponad tę głowę w geście triumfu, żeby się... Brawo Szyka, dobra robota, które niejednokrotnie albo najczęściej są po prostu diametralnie różne.
Końcówka, końcóweczka! Brawo, końcóweczka, końcóweczka!
Każdy inaczej znosi jakieś drobne niepowodzenie. Towarzyszy wam euforia.
Brawo, końcówka, końcówka, ostatnie metry!
Dobiegając do linii mety, Mateuszowi towarzyszyła Rodzi z powodzeniem. Gratulujemy i dziękujemy.
Dzień dobry. Gratulacje, pokaż co tam wygrałeś.
Drobne pieniążki na buty.
<laughs> Ten wariat przebiegł w czasie.
Godzina 3:46.
Potrafisz tak, gościu? Wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Brawo! Brawo, brawo! A jeśli podobają Ci się takie relacje i chcesz już więcej, to koniecznie skomentuj ten film, daj łapkę w górę, udostępnij, no i koniecznie zasubskrybuj kanał Andrzy. Tak właśnie wyglądał 18. półmaraton warszawski. Mówił dla Was Andrzy. Wy jesteście na kanale Biegnie. Do widzenia!